Siema, z tej strony Mateusz, a to jest kanał sklepu MMCOMP. Dzisiaj weźmiemy na tapetę fotele gamingowe. Czy rzeczywiście poprawiają komfort gracza? Czy to tylko chwyt marketingowy? Czy warto wydawać kilkaset lub kilka tysięcy złotych na fotel z dopiskiem gamingowy? Sprawdźmy, jakie są ich wady, zalety i alternatywy. Także zaczynajmy. A zaczniemy sobie od tego, czym właściwie jest fotel gamingowy. Jest to krzesło stworzone z myślą o graczach. Wyróżnia się sportowym designem, często inspirowanym fotelami samochodowymi. Zwykle posiada regulowane podłokietniki, wysokie oparcie, zagłówek i poduszkę lędźwiową, a większość modeli jest tapicerowana ekoskórą lub tkaniną, a producenci chwalą się ergonomicznym kształtem i wygodą. Brzmi dobrze, prawda? Ale czy rzeczywiście gamingowy fotel daje przewagę nad standardowym, ergonomicznym krzesłem biurowym? A teraz przejdźmy sobie do zalet. Pierwszą zaletą jest agresywny, gamingowy design. Fotele gamingowe wyglądają nowocześnie i stylowo, świetnie komponują się z gamingowym stanowiskiem oraz dostępne są w różnych kolorach i z podświetleniem RGB. Drugą zaletą jest to, że większość gamingowych foteli oferuje możliwość regulacji oparcia, podłokietników oraz wysokości siedziska. I ostatnią zaletą jest trwałość i materiały. Dobre modele mają solidną konstrukcję ze stalowym stelażem i wytrzymałe kółka, a tapicerka z ekoskóry lub tkaniny jest łatwa do czyszczenia i wygląda elegancko. To brzmi świetnie, ale czy gamingowy fotel ma jakieś wady?
Oczywiście, że tak.
Pierwszą wadą jest brak realnej ergonomii. Mimo że producenci twierdzą, że fotele gamingowe są ergonomiczne, wiele modeli nie spełnia rzeczywistych norm zdrowotnych. Już krzesła biurowe są lepiej zaprojektowane pod kątem zdrowia kręgosłupa. Drugą wadą jest agresywny kąt oparcia i nieruchome siedzisko. Wiele foteli gamingowych ma wymuszoną pozycję siedzenia, co może powodować napięcia mięśniowe, a brak dynamicznego siedziska sprawia, że długie godziny w takiej pozycji mogą prowadzić do bólu pleców. Trzecią wadą jest jak zawsze cena. Tańsze modele często mają kiepską jakość wykonania, plastiki skrzypią, a tapicerka szybko się przeciera. Natomiast modele premium oferują lepszą jakość, ale w tej cenie można kupić ergonomiczny fotel biurowy, który jest zdrowszy dla kręgosłupa. Oraz materiały. Wiele gamingowych foteli jest pokrytych ekoskórą, która wygląda dobrze, ale latem może powodować pocenie się i dyskomfort. Alternatywa? Krzesła biurowe z przewiewną siatką, które zapewniają lepszą wentylację. A co wybrać zamiast fotela gamingowego? Na pewno ergonomiczne fotele biurowe, czyli modele takie jak Herman Miller, Steelcase, Ergolux czy IKEA Markus mają lepszą ergonomię i wsparcie kręgosłupa oraz większość z nich ma dynamiczne siedziska i lepsze mechanizmy regulacji niż fotele gamingowe. Drugą alternatywą są fotele hybrydowe, czyli gamingowo-biurowe. Niektóre firmy zaczynają łączyć gamingowy wygląd z ergonomicznymi funkcjami, np. Secret Lab Titan czy Razer Iskur. Jeśli pracujesz przy komputerze dłużej niż 8 godzin dziennie, warto zainwestować w porządny fotel biurowy zamiast gamingowego. Więc jeżeli zależy Ci na designie i gamingowym wyglądzie, lubisz regulację oparcia i podłokietników lub kupujesz dobry model premium, np. Secret Lab, DX Racer czy Razer Iskur, kup fotel gamingowy. Ale jeśli spędzasz dużo czasu przed komputerem i chcesz zadbać o zdrowie kręgosłupa, zależy ci na lepszej ergonomii i dynamicznym siedzisku i nie chcesz przegrzewać się w ekoskórze latem, wybierz fotel biurowy. Także to już wszystko na dziś. Co myślicie o fotelach gamingowych? Warto kupić? Czy to tylko marketingowy trik? Jakie fotele polecacie? Dajcie znać w komentarzach, a ja przypnę wam serduszko. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i że widzimy się w następnym odcinku. Siema!